Tak, tak.
Filip, fantastycznie Cię widzieć.
Ciebie również. Yeah, fajnie. W ogóle bardzo się cieszę, lubię chodzić do kina. A ty lubisz? W ogóle lubię Boba Marleya, więc to też jest piękna historia, że możemy się tu spotkać.
W ogóle jesteś wspaniałym rozmówcą, nie muszę zadawać pytań, to odpowiadasz.
Mogę ci wszystko opowiedzieć. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tu na tej premierze. Bardzo się cieszę, że kultywujemy. Bob Marley był pacyfistą. Uważam, że w dzisiejszych czasach, szczególnie na świecie, powinniśmy pamiętać. Oczywiście jak każda postać historyczna ma swoje plusy i minusy, ale ważne jest to, żeby ten uśmiechnięta taka misja miłości towarzyszyła nam. I zresztą film nazywa się One Love, więc niech to zostanie. Świat jest ostatnio nie najlepszy i my też przez to, że siedzimy w telefonach i bawimy się, świetnie wyglądamy, ty też świetnie wyglądasz, ja się świetnie mam, państwo to oglądają, zapominamy o tym, że nie chcę tu dziadzieć jakoś specjalnie, ale że nie wszędzie jest fajnie. I ta misja miłości, bo chyba najważniejsze w każdej wierze, w każdej kulturze i w każdym zakątku na ziemi, najważniejsze jest, żeby się po prostu zwyczajnie szanować i kochać, i myślę, że Bobek do tego pasuje.
Ty szanujesz swoich rozmówców e, w pytaniu na śniadanie i to jest piękne, masz e, z nimi e, niesamowite flow. Jak to w ogóle się stało, że ty dołączyłeś do ekipy i jak wyglądały castingi, jak wyglądał twój pierwszy, może nie program, ale na pewno było jakieś parowanie wcześniej e, i, i, i twoje pierwsze spotkanie z panią Katarzyną Dowbor.
Droga koleżanko, parowanie bywa w randce w ciemno. Yy, jakby mój udział w pytaniu na śniadanie wynikał z odebrania telefonu, w którym zaproponowano, żebym spotkał się z Katarzyną Dowbor i z ekipą, która też tam się spotkała, żebyśmy właśnie mogli porozmawiać. I porozmawialiśmy i później jest jakaś, wiesz, maszyna decyzyjna, proces piramidyczny, tak się mówi chyba, i ktoś na górze stwierdził, że nie najgorzej będzie, jeżeli spróbują ze mną i póki co się udaje, jeszcze trzymaj kciuki, żeby udawał się jeszcze długo. Bardzo bym chciał zresztą, bo to zajebista praca.
Podoba ci się?
Ojej, uwielbiam to, naprawdę. I w ogóle cała ekipa Pytania na śniadanie, moja bezpośrednia szefowa, współprowadzący, cała ekipa, cała redakcja. Wiem, że brzmi jak naćpany, ale wcale tak nie jest. E, jest są taką grupą, która mnie bardzo nakręca. Uwielbiam chodzić tam do pracy. To jest w ogóle przepiękne. Życzę wszystkim, żeby e, mogli mieć taką pracę, bo ja naprawdę ją uwielbiam.
Mhm. A mierzysz się też na przykład e, z hejtem, no bo wiadomo, że byli też na pewno fani zwolnionych par.
E, tak, ale uważam, że jest to najczęściej w internecie. Nie jest tak, ciebie też nikt nie zaczepia i nie mówi, ty lamusie, co ty robisz, no nie? Więc internet jest przestrzenią, w której wypowiadają się ludzie. I niektórzy są za, niektórzy są przeciw i wydaje mi się, że po to on jest, żeby każdy wyraził swoje zdanie i szanuję każde z nich. Robię co mogę. Każdego dnia, żeby było jak najwięcej zwolenników em, mojej pracy, to znaczy, żeby się podobała, a jak najmniej tych, co się nie podoba, ale nie da się w ogóle, wiesz, no robię co mogę. Naprawdę wstaję, chciałbym kiedyś, żeby wszyscy byli zadowoleni.
Za co cenisz e, Katarzynę Dowbor, panią Katarzynę Dowbor?
Za wszystko, od początku do końca, za doświadczenie, za profesjonalizm, za e, szanowanie drugiego człowieka. E, Kasia ma też wspaniałą cechę, że poza tym, że jest turbo kozakiem, jeżeli chodzi o pracę dziennikarską, to ma też ten ogromny atut, że jest naprawdę wspaniałą osobą i tym się jaram najbardziej. To połączenie jest cudowne, bo wyobraź sobie, że jestem człowiekiem, który różni się od niej, jeżeli chodzi o staż. E, szesnaście pięter i traktuje mnie jak równego gościa, jesteśmy parą i to jest to dla mnie ogromny zaszczyt, wyróżnienie, bardzo się z tego cieszę. Ja każdego dnia, jak mawia nasz prezydent, każdego dnia się czegoś uczę.
Czy chociaż przez moment zastanawiałeś się, czy to jest propozycja dla ciebie, gdy odebrałeś ten telefon?
No co ty, to jest praca moich marzeń, zwariowałaś, no gdzie?
A pojawiły się już na przykład jakieś inne propozycje? No bo często tak jest, że osoby, które prowadzą pytanie na śniadanie, na przykład możemy podziwiać e, w The Voice'ach.
Nie, zawsze możesz być pierwsza. To jest jakby ta szansa, dam ci tę szansę, możesz mi ją zaproponować. Zajmuję się chwilowo y, y, pracą nad tym, żeby być lepszym prowadzącym, bo bardzo bym chciał robić to dobrze, a faktycznie to też przy okazji Kasi Dowbor jesteśmy tak samo zafiksowani na pracę i pracujemy, pracujemy, pracujemy. Ja naprawdę bym chciał, żeby to było super, żeby widzowie byli zadowoleni, żeby naprawdę to był mega zajebisty program. Co prawda cała ekipa, czyli prowadzący, redakcja i tak jak mówię, moi szefowie, ten program moim zdaniem jest spoko, ja go oglądam, nie? Na przykład każdego dnia sobie wstaję rano, nikomu o tym nie mówię i sobie na telefoniku oglądam, lubię to i chciałbym, żeby to był mega zajebisty program, żebyśmy byli mega zwartym teamem i że to było naprawdę coś gargantuicznego.
A oglądałeś go też na przykład wcześniej?
Wiesz co, z programami śniadaniowymi jest tak, że nikt się do tego nie przyznaje, że je ogląda. Wszyscy je oglądamy. No każdego dnia lubimy, kiedy medium towarzyszące, jeżeli nie włączysz radia, bo to też jest ważne, żeby to radio było, pamiętajmy, to możesz włączyć telewizor i zawsze oglądamy śniadaniówki. Ja bardzo lubię, bo to są bardzo ważne rzeczy, lubię się uczyć. Znaczy, śniadaniówka jest takim miejscem, w którym przychodzi moim zdaniem najwięcej ciekawych osób i nie ma polityki, więc to jest absolutny sztos i zawsze fajnie, jak to gra do ucha.
Słuchaj, trzymamy za ciebie bardzo mocno kciuki i dziękuję ci za rozmowę.
A ja za ciebie trzymam kciuki, za was też trzymam kciuki.